No to jak mogliście zauważyć, maseczki mam już gotowe. Wyjęłam na łóżko wszystko, co będzie mi potrzebne do skompletowania paczek. Mam słodycze, mam czapki, mam pudełka, papiery i mniej więcej jednak mi się to zmieści do tego małego pudełeczka, bo tutaj jest czapka, słodycze i wszystko się idealnie mieści, więc chyba jednak wykorzystam te małe pudełeczka, więc dosyć sporo składania mnie tutaj czeka. Mam tutaj centymetry krawieckie dla moich sióstr i bratowych. Mam niestety ich troszeczkę mniej, więc te osoby, które wiem, że mają centymetr, to go nie dostaną, ale zazwyczaj jest tak, że gdy proszę dziewczyny, żeby mi zmierzyły jakieś obwody dzieciaków, no to nie mają czym, więc teraz już będą miały. No i tu jest główna, że tak powiem, paczka dorosłych. O, włożyłam tutaj nasze skarpety, skarpetki na urodziny dla Tomasza, więc to wszystko, co jest w tej siatce. Wszystko, co jest w tej siatce, również będziemy pakować, bo to są prezenty dla starszyzny. Pokażę Wam, co tutaj no, starsza część ekipy ode mnie dostanie, więc zapraszam Was na wielkie pakowanie. Stoisko pakowacza gotowe, pudełka otwarte, trzeba je teraz tylko zapełnić, więc let's go! W międzyczasie byłam jeszcze w Lidlu i kupiłam dzieciakom jeszcze popcorn do mikrofalówki, więc to już moja bratowa rozłoży w te paczki, które ma już przygotowane. Kupiłam jeszcze Oreo Neo i kupiłam dla dorosłych jeszcze po cukierku, żeby im wrzucić do torby i stwierdziłam, że braciom i szwagrom wrzucę ostrą paprykę z taką sentencją, że życzę im ostrych chwil, <laughs> więc mam nadzieję, że chociaż trochę im kącik ust drgnie, jak to zobaczą w paczce. No i czas teraz rozłożyć czapki i pamiętać, która dla kogo, i potem wszystko podpisać, więc zabieramy się. I tak naprawdę tak to u mnie wygląda co roku, więc co roku coraz więcej dzieci i coraz więcej paczek. Paczuszki zapakowane dla dzieciaków, a teraz czas na siostry i bratowe. Mam tutaj 8 tak naprawdę torebek. To są te torebki z Ikea i właśnie 6 jest takich gładkich i 6 takich w jodełkę, więc te będą dla panów. I w międzyczasie pakuję jeszcze prezent dla mojego siostrzeńca i mogę Wam tutaj dać takiego tipa odnośnie pakowania. To są najzwyklejsze woreczki śniadaniowe z Lidla i po prostu takim złotym, że tak powiem, mazakiem, o właśnie tym, zrobiłam takie, powiedzmy, pseudo śnieżynki, gwiazdki i tak dalej. No i mam też tutaj taki zestaw stempli z Lidla, więc nimi też tutaj właśnie udekorowałam paczuszki, do których za chwilę powkładam rzeczy. No to kolejny tip dla Was prezentowy. Może się zastanawiacie, w jaki ja sposób dla tylu ludzi ogarniam prezenty. To są drobne drobnostki, zazwyczaj uszyte przeze mnie, ale jak widzicie tutaj na załączonym obrazku mam skarpety z motywem świątecznym, które zakupiłam już w zeszłym roku na wyprzedaży. Jak widzicie, 80% przecenione i można tanim kosztem ogarnąć naprawdę prezent dla wielu osób. W zeszłym roku chyba dorwałam kubki chyba za 2 złote, więc no, cenowo nie wychodzi to jakoś bardzo dużo, a jest to prezent, który na pewno ucieszy obdarowanego, więc taka moja tutaj Moje doświadczenie w robieniu prezentów wygląda właśnie tak. Właśnie wpadłam na pomysł, żeby zrobić skarpety nie do pary i po prostu pomieszałam je ze sobą. Mam nadzieję, że nie pomyliłam prawa z lewą i będzie tak trochę inaczej i każda będzie miała skarpetki we wzór i będzie tak bardziej zabawnie, więc jak macie taki komplet właśnie jak ja, możecie zrobić roszadkę i wyjdzie coś zupełnie innego. A czy te tutaj te razem robią ciastkowego ludzika, więc nie wiem, ale te na przykład bym mogła też już pomieszać, więc chyba tak zrobię. Tak i tak, bo tu są Mikołaje i tu jest Mikołaj, więc fajnie, fajnie. Ja tu szczęśliwa, zadowolona, że zapakowałam już prezenty dla bratowych i częściowo dla sióstr i zapomniałam włożyć makram, więc wszystko muszę teraz odpakować, jeszcze raz zapakować. Tak wyglądają moje makramki. Listki pójdą dla sióstr, a te na cynamonku pójdą do bratowych. Mogą sobie powiesić gdzieś w kuchni, w pokoju, gdzie bądź. Takie kurzołapki. To z racji na to, że muszę rozpakować pudełko i włożyć te makramy, to pokażę Wam, co dana paczuszka zawiera. Więc zawiera skarpetki, centymetr krawiecki, makramę, dwa cukierki i wszystkim kupiłam ekologiczną szczoteczkę bambusową, biodegradowalną, ekologiczną to już mówiłam, za naprawdę grosze, więc taki mały upominek, który jest przydatny, ciekawy. Na pewno nikt z rodziny takich szczoteczek nie używał, więc do przetestowania coś takiego małego i drobnego.
Powiem Wam, że ryję z tych papryk. Po prostu to, że wpadłam na pomysł zakupienia papryki jako prezentu na gwiazdkę, no to jest naprawdę sztos. Dodałam jeszcze wydrukowany taki element, który zakrywa w sumie tutaj firmę, więc taka sentencja dla chłopaków z rodziny. Jakby było im smutno, to wystarczy tylko odrobina, aby dodać codzienności pikanterii. No to jeszcze rzut oka szybki, zanim zapakuję ostatnią paczkę. Ta jest akurat dla mojego szwagra, ale chłopaki mają to samo, więc też ląduje u szwagrów i braci szczoteczka, cukiereczki, odrobina pikanterii i maseczka. No i została mi do zapakowania ostatnia paczka z prezentem dla mojej mamy i mam tutaj dla niej makramowego anioła, którego chyba włożę tutaj pod ten foliopak tej pościeli. Pościel z Home and You satynowa, 160 na 200. Przepiękna. Po prostu sama bym w takiej spała. Z jednej strony jest jasno-fioletowa, z drugiej granatowa w takie kwiatki, więc taki prezent trafi do mojej mamy. No i jeszcze ma tutaj wypustkę, więc jeszcze jest to taki element bardziej ekskluzywny i dający po prostu taki lepszy efekt wykończenia. No to moi drodzy, taśma się wyłączyła, produkcyjna, pakownicza i tak dalej. Elf ma dzisiaj już wolne, musi to jeszcze wszystko zapakować w sumie do większego kartona i nakleić etykiety z InPostu, ale ogólnie wszystko zapakowane. Jak ma się liczną rodzinę, to tyle prezentów pod choinką można zobaczyć. Szkoda, że nie jesteśmy w stanie się w jednym czasie w Wigilii i miejscu spotkać, więc tutaj każdy weźmie swoją część do siebie i po prostu będzie odpakowywać w swoim czasie. Więc tak się prezentują prezenty w 2020 roku. Jak widzicie, przez przypadek tak naprawdę wyszły takie naturalne kolory, jeśli chodzi o opakowania. Tamte kartoniki w sumie tak zadecydowały, ale dzięki nim bardzo szybko byłam w stanie zapakować te wszystkie rzeczy. No i tutaj reszta. I dla mamy wybrałam taki papier też pakowy, Tak, taki pakowy, brązowy z takimi nadrukami, więc ładujemy to do wielkiego pudła. A ja wyprowadzam na spacer paczuszki. Jadę do paczkomatu z samego rana. Paczki skończyłam pakować dosyć późno, więc nie chciałam, żeby przez całą noc leżały w paczkomacie, dlatego rano w naszym wózku po naszej córce, który jest takim naszym wózkiem towarowym obecnie, jadę zawieźć trzy paczki. Trzy paczki, trzy paczki, trzy paczki.